Witam, witam moich widzów kochanych. Tu wasz dziadziuś Nienazarty. Dzisiaj, kochani, coś pysznego, coś dobrego. Czyli wspomnienia lat dziecinnych ze szkoły. Po prostu przysmak szkolnych stołówek lat osiemdziesiątych. Wiecie, co to jest? Makaron z serem, kochani. I z cynamonem, i z cukrem, i z masełkiem. O. Mm. Popisowe danie naszych kuchareczek w szkołach podstawowych. Pamiętacie? Bo ja pamiętam. Zawsze było to danie, zawsze. A do popicia mam taki koktajl bananowy. O. Makaron, kochani, z cynamonem, z serem białym. Może być taki, dawniej dawali też ser, kochani, no jak to się nazywa, homo, ale ja mam taki serek, wiecie, tłusty. Do tego masełko z trzy łyżki, do tego z dwie łyżki cukru i pychotka. Sam robiłem, kochani, sam robiłem. Proste. Makaron ugotować, al dente, czy jakoś tam, odcedzić, ostudzić. Masełko rozgrzejemy na patelni, rozpuścimy, serek pokruszymy, dodamy dwie łyżki cukru, dwie łyżki cynamonu, jak ktoś lubi więcej, to może dać więcej i polewamy to wszystko masełkiem i pychotka, o. Zapraszam do obserwacji mojego kanału, zapraszam też wszystkich niedowiarków, że mówią, że nie zjadam, na moje live'y. Tam na live'y zjadam wszystko, pokazuję, że zjadam. I zapraszam też, kochani, do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, bo mam kanał na YouTubie. Zapraszam serdecznie. Udostępniajcie, zostawcie serduszka i komentarze. Smacznego Wam życzę. Makaronik z serem, z cynamonem, z cukrem i z masełkiem. Smacznego, pa!